Siemano, witajcie, ja jestem Adamovsky, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jeszcze tutaj przed startem sobie oświetlę, no żeby tutaj wszystko fajnie wyglądało. O kurde, dobra, żeby fajnie wyglądało. Czekajcie, zostawiłem tu jakąś skrzynię? Czy nie? Nie pamiętam, czekajcie. Jedwabny dotyk. Autorstwa Adamek Gaming 123, list do Adamovsky. Aha! Czyli to jednak nie ty, znaczy się nie ja, okej, dobra. Dobra widzowie, no to co, przed startem odcinka zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Jak zostawiliście, to czytamy to, więc macie czas 5, 4, 3, 2, 1 i zrobiłeś to, napisz w komentarzu, a my czytamy. Cześć Adamovsky, witajcie drodzy widzowie. Przepraszam, że tak długo mnie nie ma na serwerze, ale wiecie, lekcje, szkoła itd. Niestety przez szkołę nie mam też prawie czasu na oglądanie ety i odcinków Adamowskiego. Już nie wiem, czy masz już jedwabny dotyk, ale jeśli nie masz, to zostawiłem ci go w skrzynce. Pa! No z jedwabnego dotyku mam aż dwa kilofy, ale się przyda. Dziękuję ci. I widzicie, właśnie, no Adamek Gaming, wiecie, szkoła, ja też długo mam lekcje, więc rzadko kiedy by się dało ogarnąć. Jak widzicie po tytule, to zrobimy sobie tajny pokój. No i to nie jest żaden fake. Zrobimy sobie dzisiaj tajną bazę. Więc czekajcie, byśmy musieli kratkę jedną zrobić tak w dół. I po prostu zaczynamy, nie? Więc czekajcie. Tu musimy sobie tak jedną kratkę właśnie wykopać. I pochodnie byśmy musieli... Ten pokój będzie tutaj miał takie mury. Ale można jeszcze tutaj sobie powiększyć, oczywiście. To jest to przejście nasze do oczywiście magazynu, więc tego nie będziemy ruszać. Ale tu był to właśnie taki pokój, w którym mogliśmy niby coś zrobić, niby nie. Tu będzie obraz i po prostu możemy sobie normalnie wejść z obrazu, nie? Czekajcie, więc tutaj będzie ten tajny pokój, jak już wam mówiłem. Adamek Gaming w ogóle nie ma czasu ponoć oglądać moje odcinki, więc to jest dobry znak. Może tego nie zobaczy, jak robię tą tajną bazę. Znaczy się po łopatę bym w sumie musiał iść. My widzowie idziemy po łopatę, żeby kopać tego dirta, to trzeba zrobić jedną, no dwie kratki nawet niżej. Naprawdę dobra łopata, jedna z lepszych naprawdę, która mogłaby być w Minecrafcie. I tak, dobra, to my tu kopamy. Oj, my już, patrzcie, jak to leci! Nie nadążam.
Więc dobra, my już tutaj mamy to w miarę wykopane i ogarnięte, jakby tutaj to miało wyglądać. Więc możemy już zrobić sobie tutaj oczywiście podłogę i myślę, że ona będzie tak jak jest tam jasno-szara. Więc zróbmy sobie pięknie, pięknie. Żeby, wiecie, nie był ten pokój za duży, żeby nie był on za mały. Tutaj mamy na przykład, patrzcie, biały, szary i tu też będzie biały. I to będzie spoko wyglądać. Czekajcie, najpierw to wykopiemy sobie na tą ścianę. Dobra, mamy jeszcze stack, więc dość dużo. Dobra. I teraz jeszcze trzeba poprowadzić jakby... Czekajcie. O. Okej. Czyli tak i teraz szary. No niestety nam nie wystarczyło szarego. Ale tu jest niepotrzebny ten szary beton. Więc możemy sobie to wziąć. Tu można sobie, nie wiem, dirtem. I czekajcie, czy nam wystarczy? Powinno wystarczyć. Tak jest, wystarczyło. Pięknie. No i tutaj na koniec również robimy sobie tym betonem. Cyk, cyk, cyk. I cyk, dobra. Jako tako to wygląda, naprawdę spoko, myślę. Teraz schody. Schody to na pewno będzie trzeba zrobić kwarcowe oczywiście. Schody kwarcowe. I z kwarcu jeszcze musimy troszeczkę schodów porobić, bo musimy coś tam ogarnąć jeszcze. Jeszcze co? Nie wiem, ale na pewno się przydadzą te schody. No i dobra. Teraz po prostu lecimy i już kończymy to robić, tą tajną bazę, bo naprawdę spoko to wygląda. Napiszcie w komentarzach w ogóle, jak wam się domek podoba. Czy fajnie, czy nie fajnie. Piszcie, piszcie w komentarzach wszystko. Dobra widzowie, więc wykombinowałem coś takiego, że schody, tutaj zlikwidowałem jeden blok. Tu postawiłem schody, czekajcie, nie źle. Postawiłem schody i teraz można luźno fajnie przechodzić. Więc tutaj będzie to przejście, nie? I tutaj nam zabraknie niby, nie? Ale to tak przy przejściu jest git. Dobra, więc tak się to na razie prezentuje. No jedynie nie patrzcie na to. I co, tu będziemy mieli kanapę. O kurde, to od razu możemy sobie zrobić kanapę.
Cyk. I telewizor, czyli obraz, będzie dany tu? Nie. Nie. Żeby to tu też zakrywało. Dobra. Zróbmy sobie to. Albo dobra, wiecie co? Możemy zrobić taki myk, że nie będziemy mieli tutaj w ogóle obrazu ani takiego podejrzanego, tylko po prostu będziemy o tym pamiętać i będzie to zabudowane betonem. A telewizor będzie normalnie na przykład. Kochani widzowie, ja jeszcze sobie tak myślę, czy nie dać tutaj sobie tych szkieł takich. Myślę, że to będzie dobry pomysł, więc weźmy to jeszcze sobie ze sobą. Bo już przyszłem po jedną rzecz, to możemy po drugą przyjść. Weźmy sobie czarną szybę. Jeszcze czarny barwnik. Dobra, mamy 32 szyby. I teraz ten barwnik musimy w sensie otoczyć sobie tu tym barwnikiem. Dobra. Okej, idealnie. To chowamy. I jeszcze przyszłem tutaj po czarne drzewo. Ciemnodębowe drzewo. Co w tej tajnej bazie nie będzie? Tego nie wiem jeszcze. Ale będziemy mieli taki zapasowy pokój. Na razie on będzie pusty, nie? Dobra, tutaj mamy czarny tu. I lecimy sobie z tym wzdłuż. I zobaczmy tutaj, czy to nie wygląda źle. No nie, wygląda to fajnie, naprawdę fajnie. Więc okej. Z tyłu też tak można niby zrobić. Okej, czekajcie, jedwabny dotyk. I chodźmy zobaczyć, jeszcze muszę tylko zjeść, bo mam głód znowu. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. Czy nie lepiej usunąć, czy zostawić. Okej, czekajcie, jeszcze tylko to muszę wykopać. A tu jakbym jeszcze dał.
Dobra, może być. Wygląda to spoko, więc zostawmy sobie to tak. Naprawdę fajnie. No to dobra. Widzowie, tak jak już wam powiedziałem, chciałem zrobić telewizor, bo nie był to głupi pomysł. Obraz, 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 daj mi ten obraz. I kanapę musimy sobie ogarnąć, widzowie, jeszcze raz. Ona powinna być odtąd. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No jest duża niby, nie? Troszkę mniejszą można ją zrobić. Dobra, i to jest idealnie, żeby tu wykończyć. O, sufit. No, jest lepiej. Tutaj możemy zrobić sobie, bo tu będzie to wam niby przeszkadzać, wiem o tym. I weźmy sobie biały beton. Dajmy sobie tu. Jest od razu lepiej, nie? Od razu. Iść tu i tu. W miarę jest to oświetlone. Weźmy sobie dalej ten biały beton. Zabudujmy. A jeszcze do magazynu lecę po jedną rzecz, żeby po prostu ogarnąć tam nam... O, coś takiego. No. I tak, pasuje teraz. Teraz wszystko fajnie pasuje. Tu możemy sobie gdzieś kuchnię zrobić, chociaż nie ma czasu. Znaczy się miejsca. <laughs> No ale dobra. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Tu gdzieś może być szafa, jeszcze będziemy ten domek robić, więc spokojnie. No i co? Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do następnego i cześć.